Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów w kolejnym odcinku z waszymi bardzo dobrymi powtórkami. Pokaż, co potrafisz. W tym odcinku znowu szwedzki pojazd. Tym, ra tym razem zobaczycie piątotirowy med szwedzki S T R V M czterdzieści dwa, a gracz, który właśnie opowie nam trochę na temat tego pojazdu, bo ja jeszcze nim nie grałem, bo grałem od szóstego zacząłem medy, oraz zobaczycie jego bardzo dobrą bitwę obfitującą w wiele zacnych medali. To Qacpr.
Cześć.
Cześć Qacpr. O nich się nie będę pytał. Qacpr, zapewne tak masz na imię.
Dokładnie.
A napisany jest tak wyjątkowo, ponieważ zapewne Qacpr był zajęty. Albo tak chciałeś się wyróżnić.
Dokładnie.
No dobra, nieważne. Słuchaj, Winterberg i czołg właśnie piątego tieru szwedzki med. Może najpierw powiedz nam, co, dlaczego właśnie w tym miejscu chciałeś podjechać, czyli jaki miałeś plan na tą bitwę tym czołgiem?
Plan ogólnie miałem taki, podjechać tutaj sobie na F sześć. No i zrobić przestrzał na akademiki. Poszczelać coś sobie. No ale jak wyszło, no to zobaczycie później.
Mhm, mhm. Mówiłeś mi, że ta bitwa to jest, można powiedzieć, pierwsza bitwa po takiej serii porażek na tym czołgu, nie?
Tak, tak, była tak, było tak. trzynaście porażek z rzędu było. I powiedziałem sobie dosyć. Dwa dni przerwy robię sobie od tego czołgu. I zobaczymy, może później, może następnego dnia, po tych, znaczy po tej przerwie będzie jakaś lepsza passa.
Mhm. Dobra, to my oglądamy, co tu się dzieje. Na razie w zasadzie no nic takiego niezwykłego. Jeden zniszczony pojazd. Dobra, słuchaj, ja tym czołgiem nie grałem, bo zacząłem od szóstek medy. Teraz już mam Krawwagena, znaczy Emila, przepraszam najmocniej. Jakim czołgiem jest ten piąty medzik szwedzki, twoim zdaniem?
No cóż, no fajne ma działko. W miarę celne, tylko że no długo, długo jest, długie jest przeładowanie.
Dobrą ma depresję, jak na Szwedów.
Mhm.
Mobilność jest w miarę. Nie, nie jest zła.
Mhm.
Pancerz, no to jak na topkę rzuci, od wieży czasami odbija.
Mhm.
No i co jeszcze mam?
Tylko że tam...
Kamuflaż w miarę dobry też.
Mhm, mhm. Yy, tylko mobilność mówisz, że nie, nie najwspanialsza. Maksymalna prędkość czterdzieści pięć na godzinę.
No tak, czterdzieści pięć na godzinę, no ale tak jeździ po trzydzieści, po czterdzieści kilometrów, jak jest płaski teren.
Mhm. Czyli można powiedzieć, jest to raczej taki dobry czołg na topie, a na siódemki to raczej tam nie pospotuje i, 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 i chyba...
Na siódemki prędzej sobie na drugiej linii grać,
Mhm.
przykampić. Nie jechać, nie pchać się do przodu, jak to na top, no czy no, jak nie jest się na topce.
Mhm. Jak widzicie, jest to działo siedemdziesięciopięciomilimetrowe, które zadaje uszkodzenia po sto pięćdziesiąt, co około, tak liczę, cztery, cztery pięć sekund.
pięć sekund chyba.
No, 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 no.
Wtedy jeszcze chyba nie miałem braterstwa. Już nie pamiętam, bo akurat zrobiłem sobie tę misję i kobiełkę sobie odblokowałem.
Fajnie wygląda, jak koło ciebie jedzie ten taki malutki Tedek, nie?
<laughs> Tak. Schował się za mną.
No i gdzie, y, gdzie jedziecie po arty, tak?
Tak, teraz myślałem, żeby zabić Artę. No bo już sytuacja taka, że możemy przegrać.
Mhm.
Postanowiłem zniszczyć tę artylerię, no bo jednak trzy artylerie, no to zawsze będzie mniej. Chociaż miasto, ale no jakie artylerie są, to każdy z nas wie. Może zrobić przykrość.
Tak jest, tak jest. No i szukasz tych art, ale ich nie ma, czyli zapewne gdzieś się tam schowały w y, drugim kącie.
Tak. Tutaj zaraz sko- Skodę sobie skończę. No to właśnie jest duży plus, że ma sto pięćdziesiąt damage na pocisk.
Mhm.
Sobie można skończyć. Tutaj się chowam przed artylerią.
No w zasadzie w, w tej chwili wygląda na to, że y, chyba macie przewagę. No, y, ilość H P y, delikatnie większa, tyle samo prawie czołgów, ale y, niestety zaraz się to pozmienia. W ogóle y, nie wspomniałem, jest to bitwa spotkaniowa.
No na szczęście spotkaniowa, bo y, dłużej się kapuje i to trochę też uratowało bitwę.
Y, mhm.
Tutaj będzie bardzo szczęśliwy strzał w T trzy, w T sześć siedem.
Zobaczymy.
Nawet, nawet nie wiem do tej pory, jak to weszło.
No w zasadzie, można powiedzieć, koło niego strzeliłeś, a trafiło.
Tak, nawet pocisk widać było, że przeleciał y, w tam, jakby chciał przelecieć nie przez niego, nie w niego wlecieć, tylko na wprost. Ale weszło.
Mhm.
Na szczęście.
No i tam
To nie wiem, dlaczego ten Sexton tutaj przyjechał. Nie wiem, chciał zdekapować czy coś.
y, już masz sześć zniszczonych pojazdów, jeszcze pięć pojazdów zostało. No, nawet nie myślałeś o tym, że akurat to będzie jakaś, jakiś twój rekord, jeżeli chodzi o kile, ale w tej chwili zostałeś sam na pięć pojazdów. Ty zrobiłeś sześć, więc szansa jest na Pula i Kołobanowa.
No tutaj trochę głupio ten Su osiemdziesiąt pięć wyjechał, ale myślałem, że cały czas jestem na spocie. A tu się okazało, że z jakimś dziwnym sposobem znikam.
Mm-hmm. Do tej pory twój rekord
Tutaj jak zwykle non-stop artyleria.
to był dziesięć kili, nie?
Tak, dziesięć.
Nie wiem, czy tak zerkałeś, że jest szansa pobić rekord i...
Jak zniszczyłem yy, dwa czołgi, a dobra, <laughs> już za późno, ale nie, jak zniszczyłem już tę Skodę, <laughs> to yy, no patrzę, trzy czołgi, a czemu by nie? Tutaj też kolejny szczęśliwy strzał.
No i yy, w zasadzie...
I tutaj znowu się chowam przed artylerią.
No, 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 no.
Bo mówię, nie, już dziewięć fragów. Trochę mi się ręce yy, pocą.
No właśnie, bo kwestia jest taka, że w takich sytuacjach ja, napra- ja naprawdę jestem, w, mam taką trzęsawkę rąk, jak, jak czuję, że może być coś niezwykłego, że zazwyczaj daję tyłka, nie?
I tu... A nie, ja tutaj po, spokojnie. Artylerię zniszczyć i będzie wygrana, ale jak się okaże, no <laughs> zobaczycie.
No coś, coś nie za bardzo tego grilla możesz upolować trzeci raz.
No z tym grillem właśnie...
Trzy strzały nie weszły.
No to specjalnie hajka sobie założy, założyłem, żeby już weszło na maksymalnie, ile się da. Ale no...
No, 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 no.
Nie trafiłem. Bo już mówię pull, o, będzie pull, będzie fajnie, jest dobrze.
Yy, no i...
Pull będzie, to będzie dobrze. A tu grill uciekł.
Mhm. No jeszcze...
Tutaj chciałem zgas- zniknąć i pojechać naokoło jakoś, żeby nie wyjechać mu pod lufę.
Mhm. Y...
I kiedy, kiedy wpadłeś na pomysł, że zrobić jeszcze Fadina?
E, Fadina, gdy już zabiłem... Za chwil-, znaczy teraz patrzę, mam szesnaście pocisków.
A! <laughs>
No i myślę, jakbym zabił dwie artylerie, no to czemu by nie? Ale no, nie wiem, to po prostu tak mi się przypomniało. Tu już Bridgana zaraz jedną pestkę strzelę.
Mhm.
Trafiona, na szczęście. No i to też może być jedną wadą, że mało pocisków jednak jest.
Aha. Jest chyba czterdzieści pocisków. No to... Chociaż czternaście, więc tak naprawdę niby wystarczająco. Ale robiłeś już bitwy z większą ilością obrażeń na tym czołgu, nie?
No tutaj jakbym... No trochę było więcej. Tutaj szybko się chowałem za budynek, bo znowu pocisk od grilla leciał, ale na szczęście w budynek trafił. No i tutaj jak przyjeżdżałem, sobie myślę, mam czternaście pocisków. Nie chciałem teraz strzelać, żeby mnie zaświecił jakimś cudem grill. No i za chwilę zacznę wystrzeliwać pociski.
Mhm. Dobra, w zasadzie to już jest końcówka bitwy. Ja tutaj delikatnie przyspieszę razy dwa. No i teraz postanowiłeś wystrzelić wszystkie pociski i zostawić zapewne dwa. Z...
Tutaj zatrzymałem się chwilę, bo myślałem, że jest przestrzał, bo już wolałem być pewny, że nie zaświeci mnie.
Z...
Próbowałem też nic nie niszczyć, bo nie wiadomo, nie wiem ile ten, ten gracz ma błęki.
Mhm.
No i tutaj się wychylam, prze o, bokiem, no to spokojnie yy, skupię do końca i strzelam.
No i jak już widać, grill jest na hita. Było to oczywiście nieco ryzykowne, bo zdarza się, jak, jak widziałeś, te pierwsze trzy strzały w grilla nie weszły, więc...
No tak, tak. Ale tutaj się też dziwię, że ani on, ani ja jego nie wyświeciłem. Nawet strzeliłem w kapa. Nie wiem. A to zaraz będzie schowany. W sumie teraz jak patrzyłem na tą powtórkę, to ten pocisk tak ledwo, ledwo trafił go. Ale to z Amorakiem na koniec.
Mhm.
Czekaj, bo y, ja tam zwalniałem, y, ty zostawiłeś na prędkości razy dwa, a ja wróciłem do jedynki.
To co?
Nie, ale luz, luz. Myk. Teraz dopiero y, u mnie go zniszczyłeś. Y, <laughs> no i, i y, jeszcze zerknijmy na wynik, bo ilość medali tutaj naprawdę y, jest y, niezwykła.
Aha.
Medal za mm, zniszczenie bodajże pojazdów kapujących, tak? Deleganda? Już nie pamiętam.
Tak, czterech w...
Mhm. Kołobanow, Fadin, Pascucci, Pul i jeszcze Defender, czyli pięć medali tych, można powiedzieć, bardzo zacnych. Jeżeli chodzi o Exp, może nie jest to jakiś rekord, niecałe tysiąc czterysta, ale jak widzieliście, ilość medali, dwa tysiące obrażeń, jedenaście zniszczonych pojazdów, no i na minusie, no bo wystrzeliłeś wszystkie goldy, żeby mieć Fadina. Myślę, że się...
No chyba wtedy jeszcze była pora, jakby mieliśmy bonus odpalony. Ale to tam pieniędzy trochę mam, to mogłem pozwolić sobie na to.
Mm-mm. Dobra, słuchaj, to wszystko, czyli podsumowując, ten Magic piątego poziomu nadaje się do gry, nie jest taki zły.
Oczywiście.
A teraz już na którym tierze jesteś?
Teraz mam y, siódmy poziom Leo. Tak, to chyba tak, Leo się nazywa.
O, tak jest, tak jest. Bardzo przyjemny też Magic. Dobra, Qacpr, ja Ci bardzo dziękuję za pokazanie powtórki. No i cóż, na koniec jak zwykle może chciałbyś kogoś pozdrowić.
Oczywiście, jeśli można, tak, chciałbym pozdrowić y, swojego tatę, który też gra y, w czołgi, Hubcie sześć dziewięć, y, kolegę ze szkoły Ordowika, Karesa, no i cały klan P V S obecny, no i mój stary klan y, starsi, w tym Nomka i Tomasa. No i chciałbym przeprosić <laughs> za to, że mogłem czasami y, plątać zdania po powtórce.
Tak jest. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.